No i tak, umyte płytki, poczekam do wyschnięcia, zabezpieczę sobie je. Tą płyteczkę teraz sobie dotnę, wykuta już jest. Podważyłem, puściło elegancko. Tak jak mówię, no póki świeże to jeszcze spoko, dlatego tutaj nawet nie skaczę, nic nie pajacuję. Po prostu zabezpieczę, żeby tam dojść, podocinać, poprzyklejać tamto. No i coś porozmierzać przy ścianach, dlatego tutaj nawet z ciężkimi rzeczmi nawet nie wchodzę, nie pajacuję, bo wiem, że to jeszcze nie jest tak, jak powinno być. Niby piszę, że po 12 godzinach fugowanie, ale nigdy nie fuguję po 12 godzinach. Zawsze daję temu, żeby to stwardło do porządku tak, jak ma być. No. Czekam do wyschnięcia, sobie tutaj poogarniam trochę ten chlewik. Miejsce tu zrobić. Też tą podłogę tutaj wyczyszczę, zabezpieczę, bo trochę syfu jest, no a pogoda jest ciulata na dworze, nie mam teraz jak się rozłożyć za bardzo z płytkami, bo siąpi co chwilę, czy z płytkami, z maszynką, no. No i muszę tutaj w środku, no, zabezpieczyć sobie i tutaj się z maszynką rozłożyć, no bo tak to jest, no. Z kątóweczką jedynie będę wychodził jakoś coś tam docinać, no ale tak to wygląda. No i na razie mam tak zabezpieczone, dałem sobie tutaj płytę, żeby tak za bardzo nie skakać po tych płytkach jeszcze. Tutaj już też mam dociętą tą płyteczkę. Jeszcze nie jest wklejona. Później namieszam sobie kleju, to wkleję tą i to będę kleił. Ale najpierw muszę sobie to wszystko tu porozmierzać, podocinać. Tu mi wchodzą dwie całe i tam docinki przy ścianie. No i tak to wstępnie wygląda tutaj. Wszystko troszkę zmieniłem, bo miała być tu cała, cała i tam docinka taka, ale stwierdziłem, że może będzie to brzydko i zrobię tak. Tu jest cięta płytka, ale ją wypoleruję padami i będzie jak oryginał, także tak to stwierdziłem, że zrobię. Moim zdaniem będzie lepiej to wyglądać niż taki piździk, tak 5 cm czy tam ile. No i tutaj już mam jeden kawałek docięty. Tak to tutaj wygląda. Te dwa kawałki sobie dotnę, no i zostanie mi ten drugi tutaj dociąć, tak samo jak tutaj. Tu jeszcze trochę muszę to poczyścić. No i zostanie wkleić i tyle. Także muszę wkleić, no. Pozbierać będę musiał i padami wypolerować te wszystkie cięcia, także. No ale stąd jak patrzę, to stąd już jest fajne, fajnie to wygląda. Bez szlifowania padami, no ale żeby zapieczętować tak, jak powinno być, to wszystko przelecę padami, żeby nie było tych ostrych kantów tutaj, tak. To jest na razie tak wstępnie poukładane. Podocinam wszystko, rozbiorę to, wypoleruję padami, przyklejam.
I będzie najgorszy etap. Mi się wydaje, że na razie będzie zakończony. No, później zostaną jeszcze szlify na 45 na geberycie tutaj, no i okno. Także tak to wygląda. I taki miszmasz teraz tu trzeba wyciąć. Tutaj sobie zrobiłem kreseczkę, przeniosłem po prostu to tu dalej. Położyłem tu tą płyteczkę dociętą. No i przerysowałem sobie linię po prostu, nie? No i te skosy tu już same wychodzą, także teraz biorę to na warsztat, na dwór i kątóweczką to tnę. Utnę to kątówką, przymierzę, czy wszystko pasuje. Zawsze tnę troszkę tak do linii dojeżdżam, nie żeby mi znikła, tylko dojeżdżam do linii, tu i tu. No tu wiadomo, no to już tak jak wyjdzie, nie? Ale tu staram się dojeżdżać do linii z tego względu, że zawsze mam jeszcze tą korektę. Jak mi coś nie pasuje, to wtedy minimalnie jeszcze ją przytemperuję. No i później wjeżdżają pady polerskie. Ja używam padów od 50 do 200. Wydaje mi się, że więcej nie potrzeba. 50, setka i 200 wystarczające jest. No chyba że są jakieś płytki tak jak ta tutaj, nie? Są fest szkliwione takie płytki, no i już trzeba przykładowo zrobić tam lustro z tego, no to tam jeszcze wleci 400, ale to jest naprawdę rzadkość. Przeważnie na 200 wystarczy, w szczególności takie gresy to spokojnie wystarcza 200. Dobra, biorę to, tnę, poskładam wszystko, później zbieram, poleruję i gotowe. Wstępnie to będzie tak wyglądać, to docinane. Tak to wygląda tutaj wszystko. Teraz zostało pozbierać mi to wszystko, te płytki, wyodkurzać to. Tu przy tym odpływie liniowym muszę trochę poczyścić, bo miejscami tam wargi mnie troszkę dupią i nie chcę, żeby tu była za duża szpara, no bo tu mnie wadzi i za duża szpara mi wychodzi, także troszkę sobie poczyszczę, żeby zrobić takie 2 mm, a nie 3 czy tam 4. Także tak to wygląda. No. Mi się to podoba, ale mi nie musi. Najważniejsze, żeby inwestorka była zadowolona. Ona tutaj będzie się kąpać, będzie tutaj mieszkać, także jej się to ma podobać, nie mi. Nic, zbieram to, wyodkurzam, przeczyszczę padami polerskimi te płytki, te cięte wszystkie, poczyszczę padem polerskim, wyodkurzam, mieszam kleju i przyklejam to. Także
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Witam serdecznie w nowym dniu zmagań z łazieneczką. Tak to wszystko tu wygląda. Nie dogrywałem już wczoraj tego, bo już nie miałem czasu. Także chodzić już po tym można. Tu przy odpływie liniowym wszystko fajnie powychodziło. Tutaj przy listwie spadkowej wleci silikon, przy odpływie liniowym wleci silikon. Także tak to wygląda, reszta będzie fuga. Myślę, że jest spoko. Poczyszczę sobie to, zabezpieczę folią. Wlecą karton gipsy, tam jakieś u góry są odpady, to poskładam tu jakieś odpady, karton gipsów, żeby po prostu tu było podłoga zabezpieczona picobello.
Jutro wleci tu hydroizolacja, zacznę coś rozmierzać, bo dzisiaj wskakuję na elewację, bo jest fajna pogoda. Chcę skończyć te dwie ściany i już elewacja będzie zamknięta. Co do przystaweczki na tych płytkach 42 na 42, no bez zastrzeżeń. Ta płytka nie jest, o, tą też dokleiłem, ta płytka nie jest śliska, tylko taka chropowata, bez problemu trzyma, zdaje egzamin. Na śliskiej płytce u siebie w domu nad drzwiami ją łapłem, wieszałem się, wytrzymała moją wagę, także, a mało nie ważę, bo 92 kilo, coś takiego, także spokojnie wytrzymała, daje radę. Także myślę, że przy płytkach 60 na 120 spokojnie tutaj też da radę. I myślę, że chyba dokupię do niej tą pompkę elektryczną, bo tę pompkę się wymienia, wyciąga i elektryczne pompki są do dokupienia. Z Werteka co prawda, ale myślę, że będzie tutaj działać. No i tak, tutaj mam ścianę już zaciągniętą na drugi raz całą. Tutaj jedynie trzeba jakąś skrzynkę zamontować. Tak to wygląda. Listewki dylatacyjne tu są wklejone. Tu tak samo. Także myślę, że spoko. Ja wolę, jak są właśnie te listewki dylatacyjne, bo teraz to fajnie guma zostaje. Jak jest otynkowane, to tak samo, tylko tą guma zostaje. A tak nieraz jak jest dojechane bez tego, to różnie bywa. Też jest fajnie wygląda, ale czasem potrafi tam pokazać się ryska, nie? A tak jak jest ta guma, to zostało mi tylko tą lampę przykręcić, ale muszę te plastiki przywieźć do styropianu. Tutaj jedna, tutaj druga. Zostało tak to zabudowane. Z tej strony pokażę, bo słońce świeci. Został styropian naklejony, po prostu tak było uzgodnione z inwestorką, więc zostało zabudowane. No i została mi ściana z przodu jeszcze do zaciągnięcia na drugi raz. Te dwie szczytowe też już są gotowe. I została tylko ta ściana do zaciągnięcia. O, widać jak jeszcze szpetnie to wygląda wszystko. No, ale przyjdzie druga warstwa i będzie ok. No. Także tak to wygląda wszystko. No. Tutaj w tych drzwiach, za tymi listwami, co ja gadam, za tymi zawiasami też jest listwa wklejona i zostanie to wszystko fajnie tam dociągnięte, wyczyszczone, także będzie wszystko ok. No i tak to wygląda wszystko tu. Tu też te rolety zostały zabudowane już.
No i takim klejem zaciągam. Ach, jedną ręką to nie da. O, Atlas Gravis U. I pracuję na różnych, bo na Bolixie, na Ceresidzie. Także nie jestem uzależniony od jednej firmy. Dobra, no zrobię sobie kawusie, żeby te słońce stąd uciekło, bo nie chcę w tym słońcu tu zaciągać, także zrobię sobie kawusie i po kawce wlecę tutaj. Myślę tak pół godzinki i już nie będzie tego słońca, także zabiorę się za tą ścianę. No i tak nie nagrywałem już wczorajszej końcówki dnia, bo nie było czasu. Tutaj tak to wygląda, zabezpieczone. Teraz wlecą tu płyty, karton gips na górze, tam jakieś kawałki są, także coś tu poukładamy, żeby zabezpieczyć te płytki. Także tak to wygląda. Dokupiona folia w płynie na te ścianki. Myślę, że wystarczy. No i elewacja już pozaciągana też jest na gotowo, także tak to wygląda wszystko. Myślę, że jest ok. Tu listewki. Także pod tynk jest wszystko przygotowane. Teraz biorę się za kawusie. Wleci tu hydroizolacja, no i zacznę rozmierzać coś na ścianach. Dzisiaj stricte zajmuję się łazienką. Ogólnie już stricte łazienką się zajmę, bo tam jest elewacja już jest skończona, także wiadomość do inwestorki poszła. Także czekamy na odbiór i tyle no. A teraz się bierzemy za łazieneczkę. No i tak, nakładam tą folię w płynie, nakładam pędzelkiem. Tu już widzę, fajnie to schnie. No na tych matach będzie dłużej schło, tak? No, maty tak nie piją. I nie żałuję tego obficie. I tak dwie warstwy zrobię i patrzę, że mi starczy na dwie warstwy spokojnie, także nie ma co żałować tego, tak? To nie jest tak ciężka hydroizolacja, jak na podłodze była zrobiona, ale moim zdaniem też wystarczająca. Kolor taki trochę fajnawy, <laughs> ale śmierdzi.
No i w taki oto sposób mam drugą ścianę zrobioną. Teraz tą przelecę tutaj do okna. I ten kawałek jeszcze, chociaż tu i tak będzie szyba tutaj przy tym mocowana, ale też to zabezpieczę, żeby było. No i najeżdżam sobie na tą hydroizolację, która była zrobiona wcześniej na podłodze, nie? No i tak później drugą warstwę powtórzę i tutaj ta strefa zostanie do wyschnięcia. Ja się zabiorę tutaj za tą strefę przy oknie i przy drzwiach. Rozmierzanie tego wszystkiego. I coś się może uda zacząć kleić. Także tak to wygląda na razie. No i tak, pierwszą warstwę mam zaizolowaną. Tak to wygląda wszystko. Cała strefa kabinowa jest zaizolowana. Na podłodze jest ciężka hydroizolacja, na ścianach jest folia w płynie. Jeszcze widzę miejscami gdzieś tam przebija, dlatego wleci druga warstwa, żeby to wszystko było szczelne tak jak się należy. Tu już sobie zacząłem rozmierzać. Mam dwie kreski, boki okna już rozmierzone, do góry tak samo. I teraz wezmę tą górną belę, co tutaj mam, sobie rozmierzę, zrobię linię, bo to będzie strefa wyznaczona, żeby już się zlicować z górą okna tą fugą dookoła, co tu będzie. Dlatego, że wychodziło mi 3,5 czy tam 4 cm jakoś. Nie przemawia to do mnie, dla mnie to jest za mała docinka, no troszkę brzydko to wygląda, więc dlatego stwierdziłem, że na dole będzie tam 20, a u góry 14, coś takiego, jakoś tak wyjdzie. Czy tam 19 i 14, no to jeszcze wszystko przemierzę. Dopiero jak wezmę sobie te okno winklem przejadę i poziomicą przeniosę wszystko, to później laserem sobie wyznaczę cały obrys dookoła, jaka będzie wcinka u góry, No mi się wydaje, że coś koło 14 tam wychodziło. I dopiero wtedy sobie rozmierzę wszystko na dół i zacznę od dołu. Zrobię sobie tam tolerancję tam 2 mm przykładowo, żeby tam góra-dół mogło jeszcze się przesunąć w razie jakby coś na fugach nie wyszło tak jak powinno, tak? Zejdzie na dół te 2 mm, to będzie spoko, zejdzie do góry 2 mm też będzie spoko, ale będę się starał te 2 mm mieć takie tolerancji z tego względu, że jakby mi poszło centymetr już do góry, no to już ta pianka by była na wierzchu tam, tak? A takiej sytuacji bym nie chciał, tym bardziej, że może być problem, że jak wejdę za wysoko do góry, to że pianka jeszcze będzie wisawać, to jeszcze pół biedy, bo jeszcze jakoś to zasylikonuję, ale gorzej jak płytka mi nie będzie chciała wejść, tak? Dlatego będę się chciał troszkę z tym obniżyć, żeby mieć tą tolerancję na ewentualny błąd pomiaru jakiś, tak? Także tak to wygląda. Biorę się za rozmierzanie tej góry i zjadę sobie na dół i zacznę sobie już od tego miejsca tutaj kleić do tej hydroizolacji tutaj. No bo tamtą strefę sobie już później mogę kleić i będę chciał do okna tutaj wyjechać, cały ten bok, bo tu wszystko na kąty 45 stopni będzie. No i może się uda jeszcze tą ściankę wykleić, żeby pofugować to i wstawić tutaj drzwi. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Dobra, biorę się za rozmierzanie tej góry. No i tak mam wszystko to porozmierzane tutaj, tak jak powinno być. Dobrze, że sprawdziłem sobie wymiar płytek, bo porozmierzałem co 30, bo mówię, grubość ołówka to będzie akurat fuga, ale się okazało, że płytka jest o 3 mm mniejsza niż zakładałem, bo piszę niby 60 na 30, się okazało, że jest 3 mm mniejsza. Także porozmierzałem sobie to wszystko tak jak powinno być. Poukładałem sobie płytki też na sucho, żeby fizycznie sobie złapać ten wymiar. Dokładnie jak to wychodzi co do milimetra. Także myślę, że będzie teraz wszystko ok, wszystko jest rozmierzone. Dołem będzie 21, górą będzie 14, z tego względu, żeby zjechać równo już z tym oknem, żeby tu już nie robić żadnych tam uskoków. Po prostu równo z oknem będzie fuga dookoła, także tak to wygląda. No. Tu myślę jeszcze godzinka, półtora i będę mógł położyć drugą warstwę, także tak to wygląda. Tu już jest suche, fajne, rogami jeszcze tylko jest mokre, także godzinka, półtora zostawię to, niech to wyschnie, mieszam klej i biorę się za zaczynanie płytek na tej ścianie, bo tutaj później będzie trochę szlifów, ale to dzisiaj się tym nie będę zajmował, bo już jest 12, a zanim zacznę tutaj kleić, zanim co, no także dojadę do szlifów, no i jutro zajmę się tymi szlifami, bo będzie trzeba całe okno, no jutro myślę już całe okno na gotowo sobie obszlifować, także tak to wygląda. Dobra, biorę się za Klejenie. No i tak, na takim etapie teraz jestem tutaj. Tutaj jeszcze jedno do wklejenia została. Tutaj na tym miejscu zakończam, no bo tu jest hydroizolacja dzisiaj zrobiona dwa razy. Już jest co prawda wyschnięta, ale tu jeszcze takie w rogach mokre, tu troszkę w rogach mokre jeszcze. Tu brakło od tego miejsca dotąd, także już no tyle to przypuśćmy, że jest ok. Nie będę specjalnie jechał po całą puszkę, żeby taki kąsek zasmarować. Także tak to wygląda. Tutaj przy drzwiach teraz już sobie kleję te kawałeczki. No i na takim etapie zakończam. Zostało tylko tutaj przy oknie dwie wcinki do kąta. No i tutaj zostało już też do kąta to wszystko, ale to już nie dziś. Tyle mam zrobione. Dzisiaj to hydroizolacja cała tutaj na dwa razy skończona. No i trochę ogarnąłem tutaj, tak. Także na dzisiaj tyle.